Witaj! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, jakie masz dostępne opcje konfiguracji swojej karty produktu w oprogramowaniu Sky-Shop. W celu zapoznania się z tymi ustawieniami przejdź do zakładki Konfiguracja, Ustawienia sklepu, Ustawienia ogólne, a następnie do zakładki Karta produktu. Pierwszą opcją, jaką masz tutaj dostępną, jest wysyłka w ciągu. Jest to domyślne ustawienie dla produktów, jeżeli w samym produkcie zaznaczona zostanie opcja domyślna z konfiguracji, to w tym miejscu właśnie zmieniamy tą konfigurację. Pozwala nam ona wskazać, jaki czas wysyłki jest domyślny dla produktów znajdujących się w sklepie. Mamy tutaj dostępne różne opcje, od nie pokazuj, poprzez produkt na zamówienie, aż do dziewięćdziesięciu dni. Przykładowo, jeśli ustawimy cztery dni, w samym produkcie prezentuje się to następująco. Na karcie produktu mamy informację, wysyłka w ciągu cztery dni. Natomiast przykładowo, jeśli ustawimy nie pokazuj, to wtedy ta opcja się w ogóle nie wyświetla. Kolejna opcja jest to dodatkowy boks informacyjny. Pozwala nam umieścić na każdej karcie produktu, czyli przy każdym produkcie, jakąś informację. Domyślnie jest to informacja o zamówieniach telefonicznych, która domyślnie wyświetla się w tym miejscu. Natomiast możemy tą informację zmienić na dowolną. Przykładowo, witam w moim sklepie i wtedy na stronie prezentuje się to następująco. Kolejna opcja pozwala nam wskazać, co ma się dziać z produktem, kiedy jest jego brak. Domyślnie jest to nie pozwalaj na kupno. Wtedy na karcie produktu wygląda to następująco. Jest informacja o braku towaru i produktu do koszyka dodać nie można. Natomiast mamy tutaj dostępne inne opcje. Możemy pozwalać na kupno. Wtedy produkt będzie się zachowywał tak, jakby był dostępny. Możemy go ukryć. Wtedy klient nie będzie go w ogóle widział na stronie, nie będzie mógł go wyświetlić. A możemy sprawić, że zmieni się jego czas realizacji zamówienia, na przykład do trzydziestu dni. I wtedy na stronie wygląda to następująco. Mamy informację o braku towaru, możemy dodać produkt do koszyka, ale znajduje się informacja, że czas realizacji zamówienia jest do trzydziestu dni. Kolejna opcja działa podobnie, gdy brak produktu, natomiast pozwala nam wskazać, co ma się stać z produktem, gdy jego cena będzie zerowa. Mamy dostępne trzy opcje: nie pozwalaj na kupno, ukryj produkt oraz pozwalaj na kupno. Oczywiście w przypadku pozwalaj na kupno klient będzie mógł po prostu zakupić produkt za zero. Na samej stronie wygląda to następująco. Jak widzimy, mamy produkt za zero, możemy go normalnie dodać do koszyka i przejść przez cały proces zakupowy. Oczywiście ukryj produkt sprawia, że klient produktu nie będzie w stanie odnaleźć, natomiast nie pozwalaj na kupno wyłącza nam przycisk dodaj do koszyka i klient nie będzie mógł po prostu tego produktu zakupić.
Kolejna opcja jest to wyświetlanie stanu dostępności. Mamy dostępne dwie opcje, tekstowo oraz ilościowo. Chodzi dokładnie o ten element na stronie dotyczący dostępności. Tekstowo jest im wyświetlana informacja, na przykład mało. Natomiast w przypadku ilościowego mamy wskazaną dokładną ilość sztuk, na przykład osiemdziesiąt siedem. Dodatkowo, jeśli wybierzemy opcję tekstowo, możemy pod przyciskiem stany dostępności zmienić, od jakiej ilości jaka informacja ma się pojawiać. Na przykład poniżej zera jest brak towaru, powyżej zera, ale do dwudziestu jest mało towaru, powyżej jest średnia dostępność. Oczywiście możemy ustawić też własne progi dostępności. Poniżej mamy dostępne ustawienia dla nowych produktów. Po pierwsze, możemy wskazać, jaki status ma się ustawiać dla nowego produktu. Możemy oczywiście również wskazać, żeby żaden status nie był ustawiany. Ważne, żeby pamiętać, że dotyczy to produktów dodawanych w produkty dodaj produkt zestaw, bowiem dla produktów dodawanych z hurtowni bądź importowanych z pliku takie opcje znajdują się w innych miejscach. Oczywiście chodzi o te statusy, które wyświetlają się przy produkcie, tak jak polecane nowości czy promocje. Natomiast poniżej możemy wskazać, na jaki czas produkt ma ten status otrzymać, a poniżej możemy wskazać, czy dla nowych produktów dodawanych ma być ustawiany od razu status produkt wprowadzony do obrotu na terenie Unii Europejskiej przed trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to związane z dyrektywą G P S R i takie informacje są wymagane przy produktach. Poniżej znajduje się możliwość włączenia licznika czasu wysyłki, natomiast z racji tego, że jest to moduł dodatkowy, który jest dodatkowo płatny, będzie on omówiony w innym materiale. Natomiast w dzisiejszym materiale jest to wszystko. Życzę miłej konfiguracji i do usłyszenia.